Yo! Ale fajna świnia! Huu, yo, dobra. Podchodzę do niej. Yo, trzeba coś działać. Nie mogę tak, nie mogę tak siedzieć. Podejdę. Trzeci raz, dobra, jestem. Eee, nie, w sumie na pewno lubi fajniejszych niż ja, w ogóle jestem taki niefajny. Ja, i pocę się strasznie, śmierdzę na cały przedział. Yo! Popatrz na mnie. Nie patrzyła.
Ups, sorry.
E?
Hmm.
I, dobra, poczekaj! Poproszę Playboya.
<laughs> Widzę, że dziś wieczorem jest pan kawalerem.
Tak.